Jesteśmy na ostatnim realizowanym 13. odcinku, czyli południowej obwodnicy Łomży. Tutaj praktycznie mamy tą sytuację, że od południa Łomży do węzła Kolno te roboty trwają. Lada dzień, tak to powiem, w przyszłym tygodniu prawdopodobnie, jeśli nic się nie zmieni, udostępnimy kierowcom pierwszą jezdnię, tak zwaną lewą jezdnię tej trasy wraz z przeprawą mostową przez rzekę Narew. Myślę, że to wydarzenie szczególnej wagi, zwłaszcza z tego powodu, że przez wiele lat Łomża jako miasto cierpiała jednak i mieszkańcy przeżywali te utrapienie, jakim były tabuny tirów przejeżdżających przez centrum miejscowości. Na razie będzie to udrożnienie jednej jezdni w zakresie przejazdu tylko na początku i końcu, że tak powiem, bez podłączenia węzłów pośrednich. Niemniej jednak cały ruch tranzytowy będziemy mieli poza Łomżą. To wielka sprawa i to jest kwestia, myślę, najbliższych dni przyszłego tygodnia. Jeśli chodzi o całość inwestycji, no to tu Państwu powiem, że jeszcze rok, może nawet trochę ponad rok przed nami, bo druga jezdnia i przełożenie drogi numer 64, czyli jej przełożenie w taki sposób, że będzie omijać miejscowość Piątnica, też jakkolwiek by nie patrzeć, bardzo zatłoczono.
Plus ten obiekt inżynieryjny, jeden z największych w Polsce, czyli most.
No, na pewno w skali kraju też jeden z największych, natomiast w regionie to zdecydowanie największa przeprawa estakada o łącznej długości 1205 metrów bieżących. Ciekawe wyzwanie inżynierskie realizowane, można powiedzieć, w trzech różnych technologiach. Państwo pewnie będziecie mieli okazję przyjrzeć się temu w trakcie przejazdu tej trasy. Trzeba się cieszyć tylko z tego, że lada moment w przyszłym roku będziemy mieli również drugą jezdnię z drugą częścią tej przeprawy udrożnioną i wtedy ten ruch będzie, że tak powiem, w pełni bezkolizyjny i bez, że tak powiem, dodatkowych utrudnień, bo póki co z chwilą, kiedy nastąpi udostępnienie tej lewej jezdni kierowcom, będziemy mieli ruch dwukierunkowy jedną jezdnią drogi ekspresowej, niemniej jednak to już na pewno duża ulga i ułatwienie. Warto podkreślić, że początki były takie, że zwłaszcza problem w wyłonieniu pierwszego wykonawcy, ponieważ był to moment, w którym była taka nisza cenowa, wtedy te kontrakty, jeśli chodzi o wartości, one są i tak kosztowne, ale wtedy mieliśmy taką sytuację, że te ceny były stosunkowo niskie i poszczególni wykonawcy nam się wykruszali, musieliśmy, że tak powiem, te procedury przetargowe przedłużyć, ale to wynikało ze względów oczywistych i z przepisów. No teraz mamy solidnego wykonawcę, wykonawcę z rynku krajowego, z Zawiercia, firma Intercor, i wszystko na to wskazuje, że w terminie, założonym terminie te prace zostaną zakończone. Czasowo zostaną wprowadzone ograniczenia prędkości do 80 Siłą rzeczy jest to konieczne, bo będzie to wygrodzenie dwóch pasów ruchu w przeciwnych kierunkach na jednej jezdni, więc tutaj ze względu bezpieczeństwa pożądane jest takie ograniczenie. No wiadomo, że docelowo będzie droga ekspresowa i te ograniczenia znikną.
Obwodnica Łomży jest ostatnim odcinkiem realizowanej drogi S61. Wszystkie pozostałe funkcjonują, jest tam udostępnione są do ruchu, natomiast no, wąskim gardłem była Łomża, gdzie korkowało się miasto i to było naprawdę poważnym wyzwaniem, żeby jak najszybciej ten ruch wyprowadzić z miasta. Temu ma służyć otwarcie lewej nitki, czyli takie jak gdyby częściowe etapowanie inwestycji, czyli pierwszy etap, oddajemy jedną jezdnię, wyprowadzamy ruch tranzytowy, natomiast druga no, chwilę później.